Dzień dobry, witam wszystkich w pierwszym oficjalnym odcinku magicznego programu o dźwięcznej nazwie Diagnoza Wstępna. Ja jestem Konsolajte, a ze mną jest...
Ja, czyli Karnaś.
No i ja, Randall, witam.
Dokładnie, nasza magiczna trójka w dzisiejszym odcinku przyjrzy się nowej grze na PlayStation cztery, która jest jeszcze ekskluzywem, a jej tytuł to Bloodborne, czyli duchowy spadkobierca, następca, sequel, prequel, whatever jak to nazwać, serii Dark Souls.
I Demon Souls.
Dokładnie, oryginalnej, jedynej, pierwszej, prawdziwej.
Tak, tak.
No, wszyscy żeśmy pograli trochę i no cóż, któż by chciał zacząć pierwszy powiedzieć coś swojego.
No to może ja zacznę z grubej rury, że y, pograłem na razie siedem osiem godzin, czyli jak na standardy tej gry niewiele. To jest akurat jej wielka zaleta, że
A jak na standardy obecnych gier, to byś już skończył.
no już bym skończył, chyba dwa razy nawet. Nie, nie, to jest właśnie jedna, jedna, jedna z zalet tego, tej gry, że, że można długo, długo pograć. Czyli wiesz, płacisz, płacisz i grasz, no. <laughs> Chyba że giniesz cały czas. Ale y, muszę przyznać, y, że Demon Souls, Dark Souls, jedynka i dwójka, no i Bloodborne to niestety nie są gry dla mnie. No to znaczy ja złapałem się na ten hype w sieci, wiesz, że wszyscy, wszyscy podniecają się tym Bloodborne'em, że taka świetna, taka super, od twórców Dark Soulsów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i okej, pograłem. Tak, pierwsze takie wrażenie moje, jest bardziej dostępna ta gra dla zwykłego gracza niż, niż Dark Souls. A przynajmniej tak, tak, tak mi się wydaje, przynajmniej przez te parę godzin co grałem, nie wiem jak jest później. Ale, ale generalnie jestem na, trochę na nie. Nie wiem jak, jak wy panowie, ale gra jest okej, ale hitem dla mnie nie jest. No nie wiem, może ja po prostu lubię inne, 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 inne gierki. No. Przepraszam, wszyscy, którzy teraz tego słuchają, to pewnie pomyślą sobie, że jestem jakiś idiota i nie lubię tych gier, bo wiadomo mi jest, że, że Dark Soulsy i Demon Soulsy, Demon Soulsa i Dark Soulsy obydwa, to się hołubi przecież w sieci, w internecie. Kto jest na nie, to jest w ogóle idiota i nie umie grać i, i tego, no trudno, okej, nie umiem grać w to. Dark Soulsy i Bloodborne jest trochę, trochę, trochę lepszy w tym, pod tym względem, ale to nie dla mnie, no, no sorry.
Wiesz, nie każdy lubi być masochistą tak naprawdę, bo w przypadku tych gierek to jest tak zwany długi learning curve, czyli faktycznie trzeba się dużo rzeczy nauczyć na początku, bo inaczej będziemy glebę cały czas zaliczać.
Mhm.
Pamiętam właśnie jak w Demon Souls grałem na początku, to tak nie dało się wskoczyć, podbiec do danego potworka, szczególnie do bossów, ciach, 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 dziękujemy, dobranoc.
Mhm. Mhm.
No tak właśnie zauważyłeś tutaj w przypadku Bloodborne to jest trochę łatwiej, przynajmniej na samym początku, bo później podejrzewam, ten poziom skoczy trochę.
Tak, tak, znaczy wiesz, ja ci powiem tak. W ogóle szybsza, szybsza walka jest jakoś tak No to, że, że, że w Dark Soulsach to wiesz, czekałeś na te ruchy tego przeciwnika, prawda, i tak dalej, i tak dalej. A tutaj wiesz, rachu ciachu i, i no owszem, możesz, możesz zaliczyć też glebę szybko i, i zginąć łatwo, ale, ale jakoś tak bardziej, bardziej mi to przypomina takie bardziej lightowe gierki, jeśli można tak to określić, no.
Do piechu. A ty, Randall, co powiesz odnośnie poziomu trudności?
Wiesz, ja weteranem y, serii Dark Souls nie jestem. Jedyna gra z tej serii, z którą spędziłem troszeczkę więcej czasu, to jest Dark Souls dwa, około siedemdziesiąt godzin, według tego, co pokazuje Steam.
Uhuhu.
I dzięki temu, dzięki temu powiem szczerze, że ten próg wejścia miałem zdecydowanie niższy w przypadku Bloodborne, dlatego też przyłączam się do tego, co Karnaś powiedział, że gra wydaje się z pozoru łatwiejsza, chociaż może to jest taki początek troszeczkę, taki, taki może trolling troszeczkę ze, ze strony twórców, a może to wynikać też z tego, że oni chyba próbują tym Bloodborne do, dotrzeć do troszeczkę szerszego grona odbiorców, jako ekskluzyw, jako ten tytuł, który, który ma w zasadzie przyciągać do, do, do zakupu może konsoli, do, do grania na PlayStation cztery.
Mhm. No, jakby na to nie patrzeć, to jest ekskluzyw, nie? Więc
No właśnie,
Hmm.
może też właśnie tak jak mówisz.
więc może...
Tytuł należy do Sony, to znaczy ma prawa wszystkie licencje na, na Bloodborne.
Mhm. No ale tak mówimy na razie o Bloodborne w kontekście właśnie poprzednich y, odsłon. Y...
No nie da się tego uniknąć.
No, jakby na to nie patrzeć, to jest taki pseudo-sequel.
Warto wspomnieć też o, o pewnych zmianach w mechanice, które się już od pierwszego momentu rzucają, rzucają w oczy, czyli przede wszystkim y, brak tarczy. Ja wiem, że później się jakieś tarcze pojawiają, ale na samym wstępie w swoim wyposażeniu tych tarczy nie mamy.
No właśnie. Mhm.
Wprowadzono tutaj nową mechanikę, która pozwala nam tak jakby zrekompensować sobie zadane nam obrażenia, jeżeli w odpowiednim momencie wyprowadzimy kontrę, tak? Cios, cios na moba danego, który, który nas zaatakował, tak?
No dokładnie, tak, tak.
To jest, to jest jedna zmiana, taka ist- najbardziej chyba istotna, najbardziej rzucająca się w oczy. I szczerze mówiąc, sam, sam na chwilę obecną nie wiem, czy mi się to podoba, czy nie. Wiadomo, że tarcza była nieodłącznym elementem mechaniki, znaczy osłanianie się tarczą, jeżeli chodzi o, o Dark Souls, bo, bo te walki, tak jak też Karnaś wspomniał wcześniej, te walki były zdecydowanie wolniejsze w Dark Souls.
Mhm, tak, tak bardziej taktyczne, to znaczy tutaj, tutaj możesz iść na żywioł, znaczy no może niekoniecznie na żywioł, bo zginiesz, ale wydaje, wydaje się, że możesz iść na żywioł w Bloodborne, że wiesz, że możesz pójść do przodu, to gra cię szybko skarci za to, ale, ale w, w Dark Soulsach w ogóle tego nie było, po prostu idziesz, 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 zasłaniasz się tarczą i czekasz na ten cios tego na przykład truposza.
Znaczy na żywioł się nie da, nie, nie, bo tu...
To ja pamiętam taką walkę, co trwała chyba piętnaście minut, ja się biłem z jednym, z jednym truposzem w Dark Soulsach, a tutaj, tutaj to jest troszkę szybciej i też szybciej zginiesz. <laughs> Jeżeli będziesz...
Nie wiem, nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze jednego, czy, czy nie palnę teraz jakiegoś głupstwa, może to w dalszej rozgrywce dopiero wyjdzie, ale nie wiem, czy pamiętacie, w Dark Soulsach za każdy, za każdą naszą śmierć było, była nakładana na nas taka kara, że energia nasza się po prostu um, zmniejszała, tak? Ilość dostępnej energii ży- życia zmniejszała się z każdą naszą kolejną śmiercią. Wiadomo, były tam jakieś artefakty, które, które ewentualnie z- zmniejszały tą karę, to penalty, a tutaj tego nie widzę, natomiast wydaje mi się, też nie jestem tego co do tego w stu procentach przekonany, ale wydaje mi się, że z każdą kolejną śmiercią zwiększa się liczba przeciwników w danej lokacji. Tak jakby więcej mobów wchodzi. Tak mi się przynajmniej rzuciło to w oczy. Nie wiem, nie wiem, czy to jest element mechaniki, czy po prostu jakiś taki przypadek, czy, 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 czy to jest taka właśnie zmiana istotna akurat.
Hmm. No ale przy, przeciwników jest mnóstwo. Znaczy na małym obszarze jest bardzo dużo, dużo, dużo przeciwników.
No i ci początkowi to są tacy na jednego strzała, co, co naprawdę wydało mi się dość zaskakujące w przypadku na przykład Dark Souls, to, która była, jak, jak już wspomniałem, moją pierwszą grą z serii, w którą grałem, to ginęło się co pra- od, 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 od ciosu takiego zwykłego tam jakiegoś mobka, a tutaj widzę, że to jest, większość z nich to są tacy jednostrzałowcy, nie?
No ja, ja grałem w Demon Souls i jedynkę Dark Souls, ale dwójka, w dwójkę trochę pograłem, ale wiesz, dwójka mnie odrzuciła jakoś. Jakoś nie miałem ochoty zbytnio się zagłębiać w dwójkę. Owszem, pograłem, ale, ale no niespecjalnie. I wiesz, i do Bloodborne'a podszedłem tak, przede wszystkim dlatego chciałem zagrać, bo wiesz, wszyscy się podniecają tym tytułem i, i stwierdziłem, że no okej, no to muszę to zobaczyć. No, wypada.
No widzisz, a u mnie było właśnie odwrotnie, bo Dark Souls dwa to praktycznie rzecz biorąc już byłem zmęczony, głównie ze względu na te zmiany, które tam wprowadzili, bo trochę uprościli, trochę popsuli. Wiadomo jak to jest, tak? Nigdy wszystkim się nie dogodzi.
Mhm.
I praktycznie Bloodborne mnie zainteresował głównie ze względu na design, bo tam już mamy dość tego fantasy, a tutaj jest taki bardziej steampunk, trochę takie wiktoriańskie, cuda niewidy. I po prostu chciałem zobaczyć właśnie, czy, wiesz, grafika i cały ten styl po prostu zmieni moje podejście, bo szczerze, jak bym pomyślał, że miałbym po raz kolejny biegać jakimś rycerzem i tak dalej, to szczerze w ogóle by mnie ta gra nie ruszała. A tutaj tak właśnie ze względu na ten design ruszyłem w tą gierkę i przyznam, nie jest źle, tak? Tylko że dalej jest to po prostu cały czas dokładnie to samo, co było. Jest kilka tych drobnych zmian, ale no, dalej jest to to, co już mieliśmy, tak? To jest na zasadzie takiego, nie wiem, większego D L C, reskina.
Mhm.
Tak jak mniej więcej z Assassinami swego czasu, że każdy kolejny to się różnił tylko i wyłącznie jakąś tam pseudofabułą, a w praktyce wszystko było dokładnie to samo.
Mhm.
I tak właśnie też tutaj z tym Bloodborne mam.
W Bloodborne mi się właśnie to przede wszystkim właśnie to, dokładnie to co mówisz, spodobało. Ten klimat trochę inny niż Dark Soulsy i to uniwersum taki, trochę steampunk, trochę takie wiktoriańskie, wiktoriańska Anglia, takie coś, wiesz, wiesz, wiesz o czym mówię.
I, i, i to jak zobaczyłem te pierwsze filmiki z tego, stwierdziłem, no okej, może, może coś z tego będzie. No i rzeczywiście, to mi się podoba, ale jest, zarzut mam taki sam dokładnie jak co do poprzednich gier od From Software. Jest bardzo monotonne lokacje. To miasto po prostu...
No właśnie to jest dokładnie to samo, co w każdej grze od nich.
Znaczy wiesz, to, to się podoba
Że jak już ci przejdzie ten efekt pierwszego wrażenia, to tak niczym się te lokacje nie różnią.
dwie, trzy godziny jest, jest super, a potem, a potem jest cały czas to samo praktycznie. No, no może przesadzam, że to samo, ale, ale monotonia jest zauważalna niestety. Wiem, że niektórym to nie przeszkadza, ale akurat, akurat ja, ja, ja lubię oglądać ładne widoczki, więc pod tym względem troszeczkę się zawiodłem. Liczyłem, że, że, że się bardziej postarają pod tym względem, no ale no trudno. No. Jest jak jest.
Być może później, może w, później, w późniejszym etapie gry będą jakieś, nie wiem, urozmaicenia.
No nie wiem, z tego...
Jakkolwiek grafika ładna jest, chyba się, chyba się zgodzicie, że, że akurat się postarali. Jest duży krok naprzód, jeżeli chodzi o, o porównanie z, z Dark Soulsami. Jest architektura dużo fajniejsza, do, bardziej dopracowana, więcej detali. Akurat to mi się podoba.
No tak, ale bierz poprawkę na to, że inna platforma zupełnie.
Chyba że do pecetowej wersji chcesz porównać, jak którąś Dark Souls na przykład, dwójkę.
No ja grałem akurat na P C w Dark Souls dwa i to też jakoś nie zachwycało specjalnie. A tutaj widać naprawdę, wiecie, te detale architektury, też wszystkie tam, nie wiem, gargulce. Ro-, to robi wrażenie, to, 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 to wygląda bardzo fajnie, no.
Tylko, tylko widzisz, i tu możemy płynnie przejść do, do największej wady tej gry.
Ekran loading screenu?
Tak, przecież jak ja to zobaczyłem za pierwszym razem, to przecież... Owszem, czytałem wcześniej, bo wiadomo, że już w internecie się pojawia, teraz jest internet i wszystko wiadomo wcześniej, zanim pograsz. Ale naprawdę, no, pierwsza śmierć i czekanie na loading, coś koszmarnego.
Więc może, może to jest ta kara, wiesz, za śmierć.
Wiesz co, ale wiesz, ja, ja nie chcę...
<laughs> Może to jest feature.
Tak, będziesz czekać na to, aż się gra załaduje. I czekać, i czekać, i czekać.
Naucz się nie ginąć po prostu i tyle, nie? Nie będziesz musiał czekać na ten załadowanie gry.
Wiesz, żeby sprzętowe niedostatki konsoli były karą w grze, no to ja przepraszam, nie, nie.
Szczerze, mnie to jest strasznie dziwne, ponieważ większość gier to i tak się instaluje na dysku P S cztery, tak jak w Xbox One, więc jakim cudem ta gra tak długo się ładuje za każdym razem, gdy przechodzimy z lokacji do lokacji, czy właśnie po zgonie, to dla mnie jest jakiś poziom absurdu trochę.
Znaczy, wiesz, no, jest też, też motyw taki, że już człowiek, który przywykł, że, że PlayStation, no trójka też za szybka to nie była w niektórych grach, jak się ładowało, okej, ale w Bloodborne, no jest, dla mnie to jest tragedia, no czterdzieści sekund to...
Wiesz, co, co, to, to jest wszystko kwestia umiejętności programistycznych, moim zdaniem, bo są gry, które wydają się być dużo bardziej, wiesz, zaawansowane graficznie, technicznie, a loadingów praktycznie nie uświadczysz w nich, nie? Chociaż tutaj do-, dobrym przykładem jest remaster na przykład Last of Us, gdzie w zasadzie loading to był na początku, a później to już tylko, wiesz, mm. ładnie zamaskowany gdzieś tam w cutscenkach czy w czymś, nie?
Wiesz, ale jeszcze wracając do tych, do tych czasów loadingu, to ja w internecie jakiś znalazłem artykuł na zachodniej stronie, jakiś, na jakimś blogu czy coś, że, że mm, był artykuł o tym, że, że to jest bardzo dobrze, że, że, że ten loading tak długo trwa, bo to bo to coś tam, coś tam, oczywiście, że to
No, dokładnie.
Możesz przemyśleć swoje błędy, <laughs> które popełniłeś.
świetnie. Tak, tak, coś, coś w tym stylu. Nie wiem, to już, to już jest, to już jest dla mnie po prostu, wiesz, wyżyny totalnego absurdu jakiegoś. No.
Mhm.
Nie, to jest szukanie wytłumaczenia na siłę. Usprawiedliwianie gry, która ci się podoba i po prostu szukasz takiego właściwego elementu.
Tak.
Okej, dobra, wszyscy wiemy, że to jest beznadziejna opcja, ale do, powiemy sobie jakąś ideologię do tego, tak żeby wszyscy byli zadowoleni. Dla mnie to jest absurd akurat.
No dla mnie też. No i widzisz, jeszcze żeby tak już nie skakać po tematach, to, to druga, druga rzecz, która w tej grze mnie bardzo irytuje, jakość jej działania. No i trzydzieści klatek na sekundę, w dodatku na ogół,
Niepełne trzydzieści klatek.
no,
Często, gęsto, szczególnie jak się walczy z większą grupką albo z tymi takimi pseudobossami, takimi dużymi tymi mobami, to ta gra naprawdę przy takim systemie, gdzie faktycznie może nieco do sekundy, tak jak w Dark Soulsach i tak dalej, ale mimo wszystko musisz w miarę szybko reagować, ta gra potrafi rwać, no to większość tych uników tak nie w stu procentach wychodzi.
tak, klatkuje, tak. Hmm. No niestety, tak, tak, tak.
Można się do tego przyzwyczaić, bo to jest kwestia tempa, wyczucia i tak dalej.
No ale ta gra aż płacze o sześćdziesiąt klatek, po prostu.
Ale na samym początku to jest tak, mm, sorry.
O, o, o stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę ta gra po prostu aż, aż błaga wręcz. No, no ale no trudno, no.
Większość gier błaga.
Powiem wam szczerze, że akurat nie uświadczyłem żadnego szczególnego rwania. No poza tym, jak wspomniałem, że konsola to równie dobrze by mogła robić, nie wiem, za wentylator w domu. Ale generalnie nie uświadczyłem tego, wiesz, no moim zdaniem ta gra nie ma aż takiego dużego tempa, żeby to musiało być to stałe sześćdziesiąt klatek. Jednak walka, mimo wszystko, że jest bardziej dynamiczna w stosunku do Dark Soulsów, to jednak nie jest to, wiesz, poziom, nie wiem, Bayonetty czy Devil May Cry, żeby trzeba było, wiesz, co do sekundy wszystko wymierzyć. Zawsze jest jednak ten bufor czasowy, który, wiesz, a co do rwania, to po prostu nie, nie uświadczyłem żadnych tam spadków animacji czy rwania, być może jeszcze nie dotarłem do takich lokacji, gdzie ten...
Bo ty masz konsolę z zachodu, a my mamy ze wschodu.
<laughs> One wszystkie
Nie, żartuję.
Tak.
są z Japonii, więc albo z Chin, więc no to nie, nie ma
Raczej z Chin.
Raczej z Chin, tak.
nie ma żadnego znaczenia w tym akurat przypadku. A jak wam się fabuła podoba? Bo, bo mnie zawsze, znaczy akurat zawsze, no w Dark Soulsach mnie zawsze to irytowało, że, że ta ekspozycja fabularna jest taka troszeczkę gdzieś tam schowana z tyłu.
<laughs> Delikatnie mówiąc.
Trzeba czytać dużo, trzeba dużo rozmawiać, żeby tam coś z tej fabuły zrozumieć. I tutaj mam to samo też w zasadzie widzimy.
No nie daj Boże, żebyś musiał czytać cokolwiek w grach, no nie?
Wiesz co, ja, ja powiem tak.
No wiesz, książek czytam dużo, to już w grach nie chcę czytać, w grach chcę się po prostu bawić, chcę, żeby, żeby były to cutscenki zwykłe, a nie jakieś tam, wiesz, konieczność gdzieś tam czytania jakichś audiologów.
Lubię... No właśnie widzisz.
Akurat to chyba audiologów nie ma takich, takich jak, jako takich, ale, ale trzeba gdzieś tam poboczami z, z N P C-ami rozmawiać, żeby coś z tej fabuły wywnioskować, nie?
Znaczy mój problem z, w ogóle z gierkami od From Software polega na tym, że ja, ja generalnie hołubię gry, które mają dobrą fabułę. Natomiast y, gry od From fabuły nie mają.
No sorry.
No mają fabułę, tylko mówię, trzeba się bardziej zagłębić w to, wiesz, one mają naprawdę...
Powiedz mi w skrócie, jaka jest fabuła pierwszych Dark Soulsów? No proszę cię, no powiedz mi w tym momencie.
No, pierwszy Dark Souls akurat nie grałem, ale wiesz, chodzi o to, że
<laughs> No to drugi, drugiej, no. Wiesz co, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy to grało, albo dla nich ta fabuła jest nieistotna, albo jej nie pamiętają. I to jest mój główny zarzut do tej gry i dokładnie, dokładnie ten sam zarzut mam do Bloodborne'a.
właśnie tam się troszeczkę w jakieś tam opracowania zagłębiłem, jeżeli chodzi o Dark Souls i to jest naprawdę duże, fajne, rozbudowane uniwersum z, wiesz, z dobrym backgroundem, tylko że to nie ma ekspozycji tego, nie?
Wiesz, uniwersum, tak tylko trzeba, trzeba, trzeba to wykorzystać w grze. No właśnie tak jak mówisz, nie ma, nie, nie, nie jest skupione na tym.
No, no właśnie.
No ja rozumiem, że to chodzi o, o coś innego, o walkę, o mechanikę i tak dalej, ale według mnie wszystkie te elementy powinny ze sobą jakoś współgrać i nie byłoby nic złego, gdyby te fabuły były, tak jak mówisz, ekspozycja na nie była po prostu więcej światła na to było rzucone. No tak nie jest, no okej, tak, taki mieli twórcy zamysł, szanuję to, niech tak będzie, ale dla mnie, dla mnie mogłoby być coś, coś, coś więcej. No. Tak uważam. Tak samo w Bloodborne, no.
Podsumowujemy pomalutku już może ten. No i ja na pewno będę grał, bo spędziłem naprawdę sporą liczbę czasu w Dark Soulsach, a tutaj jest ten sztafaż ogólny taki dużo fajniejszy, dużo bardziej przyciągający mnie, już pominąwszy tę kwestię fabuły, która, która gdzieś tam jest schowana. I na pewno będę grał, na pewno spędzę co najmniej kilkadziesiąt godzin w tej grze i na pewno jeszcze gdzieś tam się postaram podzielić z, z wami, czy, czy to w formie jakiegoś tam tekstu, czy, czy może gdzieś tam przy okazji nagra- nagrywania podcastu, jak to tam dalej wygląda. Jestem, jestem bardzo na tak, jeżeli, jeżeli chodzi o, o Bloodborne, ale no, mimo wszystko nie, jakieś, nie byłbym taki hura optymistyczny jak większość magazynów czy tam portali, które dawały dziesiątki, dziewiątki czy tam ósemki minimalnie. No ja bym tak ocenił w tej chwili, taka moja wstępna diagnoza, no to powiedzmy tak siódemkę mocną bym dał. Tak więc myślę, że to dość dobrze uzasadniłem wcześniej i, i wydaje mi się, że ta gra w tej formie nie zasługuje na więcej. Wszystko fajnie, ale dużo rzeczy ze sobą nie współgra, tak jak już Karnaś wcześniej wspomniał. Paru rzeczy zabrakło.
Ja powiem tak, no, tu was zaskoczę, bo jeżeli już miałbym oceniać w takiej skali punktowej od zera do dziesięciu, to wiecie, że dałbym osiem w tym momencie z dwóch powodów. Po pierwsze, nie ma gier zbytnio na PlayStation cztery, które można teraz kupić i, i sobie porządnie pograć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że, że, że jest, yy, podoba mi się sam design świata, to znaczy samo to uniwersum, tak jak już mówiłem wcześniej, podoba mi się to. I jeżeli na pewno, na, na pewno, tak jak powiedział kolega, za bardzo jest hype w internecie na tą grę. No, dla mnie jest to troszeczkę niezrozumiałe, no. Gra dobra, niewybitna według mnie, jest okej, można pograć, tylko jest, mam jeden, jeden, jeden zastrzeżenie, które, które to już troszkę o samej konsoli sporo mówi. Jeżeli tak mają wyglądać gry ekskluzywne na PlayStation cztery, czyli trzydzieści klatek na sekundę, czasem rwie, to ja dziękuję za taką konsolę, naprawdę. Ja już chcę nową generację w takim razie. Przepraszam. No. Możecie, czyli tak, podsumowując u mnie, można kupić, można zagrać. Na pewno jeżeli wydacie te dwieście parę złotych na Bloodborne'a, jeżeli lubicie takie gry, możecie pograć, dużo godzin na tym spędzicie, będziecie czuli, że dobrze wydaliście pieniądze. No. A jeżeli, jeżeli takich gier nie trawicie, to nie kupujcie, tak jak nie graliście w Dark Soulsy, to nie grajcie i w Bloodborne.
<laughs> No ja praktycznie rzecz biorąc wiele do dodania nie mam, bo Karnaś powiedział praktycznie wszystko, co ja chciałem. Nie no, ogólnie ode mnie tylko takie jedno zdanie na koniec, że biorąc pod uwagę sytuację na bezrobiu i rak ryba, to poza Bloodborne'em na chwilę obecną nie ma większej alternatywy. Chyba że chcecie po raz kolejny płacić za tą samą grę, która była na poprzedniej generacji i cieszyć się z tego, że łaskawie jest Full H D. A Bloodborne ma akurat klimat ładny, jeżeli chodzi o to całe otoczenie i tak jak właśnie Karnaś mówił, mam takie osiem na dziesięć, aż przyznam się szczerze, że dopiero jak skończę, to będę wiedział, jak mniej więcej bym to ocenił w stu procentach, bo to wiadomo, że pierwsze godziny to co innego niż tak już się spędzi te kilkadziesiąt godzin na liczniku i no cóż, to już tak wiadomo. I tym pozytywnym akcentem kończymy pierwsze wydanie. To byłem ja, Konsolajte, a ze mną byli
Karnaś, trzymajcie się.
I Randall, do usłyszenia, cześć.